Witam Państwa serdecznie w okolicach sportu. Sebastian Matyszczak, a ze mną goście niecodzienni, których jeszcze nie mieliśmy okazji witać w naszym studiu telewizji ProArt. Patrycja y, Tomczak i Andrzej Ziaja, prezes U K S-u Komorzanka Komorze i zawodniczka mistrzyni świata, tak? O tym za chwilę opowiemy.
Mhm.
Witam Was serdecznie.
Witamy również, dzień dobry.
Dzień dobry.
U K S Komorzanka Komorze, klub w powiecie jarocińskim. Przypominam o tym, bo jest, nadajemy w kilku powiatach i nie każdy może o tym wiedzieć. Powiat jarociński, gmina Żerków. Wydawałoby się mały klub, ale z wielkimi sukcesami i z coraz większymi tradycjami. Na początek powiedzmy o tym ostatnim sukcesie. Patrycja, to pytanie do Ciebie. Widzimy tutaj mnóstwo medali, mnóstwo pucharów. Zostałaś mistrzynią świata.
Tak, dokładnie.
Jak to brzmi? <laughs> Opowiadaj, gdzie to było, jak, to, jak do tego doszło?
Mm, Mistrzostwa Świata były rozgrywane w Antalii w Turcji. No na wysokim poziomie, gdyż no, w naszej kategorii jednak byłam młodsza, jeszcze nie ten ostatni rok. E, ogólnie było rozgrywane tempem kołowym, dlatego że mieliśmy siedemnaście zawodniczek i Blitz Rapid bardziej w tym stylu, ale właśnie Blitz najbardziej mi poszedł, gdyż przez dłuższy czas, już chyba od trzeciej partii prowadziłam. Miałam komplet punktów, więc już szło mi coraz łatwiej do zwycięstwa. Później już było tak, że dostawałam tych mocniejszych zawodników, z którymi też nie było łatwo wygrać, ale remisy jakoś zdołałam utrzymać i właśnie zdobyć to pierwsze miejsce.
Jak ten poziom wyglądał, jeśli chodzi na przykład, czy możemy go w jakiś sposób porównać z Mistrzostwami Europy, bo wiemy, że i w tych zawodach rywalizowałaś i to z sukcesami. W ostatnim czasie, zresztą to było w ostatnim, na przestrzeni ostatnich miesięcy, tak?
Mhm. Mistrzostwa Europy może jeszcze miały większy poziom, ponieważ mieliśmy jeszcze więcej osób, ale właśnie na Mistrzostwach Świata mieliśmy tych zawodników z Mongolii, z Chin, więc jednak też nie ta część po-, ogólnie świata, którą byśmy mogli na co dzień spotykać na zawodach. Ale no Mistrzostwa Europy jednak zawsze wyższy poziom, jeśli chodzi o właśnie o warcaby stópolowe.
Czy to jest tak, że któreś kraje szczególnie dominują w tego typu międzynarodowych zawodach? Bo mamy też rakietkę do tenisa stołowego i wiemy, że to jest sport ubóstwiany przez Azjatów zwłaszcza, którzy jednak wiodą prym. O tej dyscyplinie też opowiemy, ale jak to jest z warcabami?
Najbardziej dominuje Holandia, gdyż poświęcają warcabom całe życie, każdą minutę wolnego czasu. Później jest Łotwa i na samym końcu Litwa, gdzie widać, że też ten poziom z roku na rok jest coraz wyższy i jednak już jest ciężej nawet wygrać z takimi osobami.
Andrzej, a jak plasuje się Polska w tym wszystkim? Jest na tym czwartym miejscu, tak?
Jeśli chodzi o Polskę,
Czy, <laughs> czy jeszcze nie?
jeśli chodzi o Polskę, no wiadomo, że chcielibyśmy dorównać tym, tym wiodącym krajom. E, tak naprawdę jeszcze tu warto wspomnieć o tych krajach, które no, nie rywalizują e, w tych mistrzostwach Europy e, i świata ze względu na wojnę, czyli Białoruś i Rosja. Też bardzo mocne federacje, które zawsze odbierały te najcenniejsze krążki. Teraz nie startują, ale faktycznie jeśli one nie startują, no to Mongolia i Chiny, o czym wspomniała Patrycja, e, tak, bardzo mocne kraje tutaj, które, które, no i jeszcze warto dodać też Łotwę czy Holandię, które też e, bardzo mocno grają. E, no my przebijamy się <laughs> nie, w niektórych kategoriach, e, także cieszy nas to, a tym bardziej ten sukces e, Patrycji, e, o czym warto wspomnieć. Ja już e, też może dodam, bo jeśli chodzi o warcaby, e, dyscyplinę, którą tutaj mamy w naszym klubie, mamy jak dotychczas klub powstał w dwa tysiące trzynastym roku w Komorzu Przemysławskim, czyli na przestrzeni dwunastu lat działalności mamy ponad czterysta medali Mistrzostw Polski, już zarówno w tych odmianie warcabów sześćdziesięcioczteropolowych i stupolowych, pięć medali młodzieżowych Mistrzostw Europy i siedemnaście medali młodzieżowych Mistrzostw Świata. Ale <clears throat> złote medale właśnie na młodzieżowych Mistrzostwach Świata mieliśmy do tej pory cztery w tej odmianie sześćdziesięcioczteropolowej, a Patrycja w końcu w takiej tej bardziej prestiżowej odmianie warcabów stupolowych zdobyła ten złoty medal, czyli można powiedzieć ten brakujący element, który, który tak, taki prestiżowy, bo taki bardziej uznawany ten, ta, ta odmiana stupolowa na tej planszy stupolowej właśnie jest i to nas bardzo cieszy, że w końcu mamy ten medal.
Brakujące ogniwo, tak?
Ja się bardzo cieszę, bo Patrycja jest moją wychowanką, tak jak też żeśmy już wcześniej rozmawiali, dziesięć lat już trenuję, dziewięć lat w klubie i od początku, że tak powiem, pod moimi skrzydłami, gdzie z małej szkoły w Ludwinowie tak naprawdę rozpoczęła swoją przygodę i można dojść do, do, do tych najwyższych takich celów, a pewnie kolejne cele już przed nią, już w tej, że tak powiem, niedługo już grze seniorskiej. A chociaż ona już tak naprawdę w turniejach seniorskich kobiet w tym przypadku rywalizuje z sukcesami, także jest okazja też, myślę, ona też pewnie może powie o jakichś celach na przyszłość.
Zanim o tym, to jeszcze chciałem Was dopytać o pewne szczegóły, ponieważ zdobyłaś medal w warcabach stupolowych, Mistrzostwo Świata juniorek.
Mówiłeś też wcześniej o warcabach sześćdziesięcioczteropolowych, yy, są gry błyskawiczne i tak dalej. Tych nazw jest dużo. Rozjaśnijmy trochę, o co w tym wszystkim chodzi, czym to się różni.
No tak może Patrycja wspomniała Blitz, Blitz Rapid, bo to takie
Mhm.
Tak, tak, tak.
terminy troszeczkę dla niektórych obce, więc tutaj chodzi głównie o, o Blitz, to jest gra błyskawiczna, czyli to tempo gry jest zdecydowanie szybsze.
Mhm.
Patrycja grała na tempie pięć plus trzy, pięć minut plus trzy sekundy dodawane po każdym ruchu, czyli pięć plus trzy, pięć, pięć minut plus trzy sekundy dodawane jest to czas gry na, na całą partię dla zawodnika. Tak jak mamy tutaj na właśnie e, zegar, tak, pionki wprawdzie rozrzucone, ale to przygotowane do tego, żeby, żeby je ustawić za chwilkę do gry.
Mamy zegar, tak.
E, więc to jest przygotowane właśnie do gry e, błyskawicznej. E, później mamy rapid, czyli gra aktywna. Z reguły jest to tempo piętnaście minut plus pięć sekund dodawanych.
Mhm.
No i jeszcze jest oczywiście tempo gry klasycznej, gdzie już jest z zapisem partii. E, Bardzo długa partia, wymagająca. Patrycja, z reguły gracie to tempo klasyczne?
Mm, pięć godzin maksymalnie.
No, nawet do pięciu godzin.
To to już zaczyna przypominać szachy trochę, a nie warcaby.
Tak jest.
Tak, dokładnie.
No, więc, więc partie są długie, wymagające. Patrycja na Mistrzostwach Świata zdobyła właśnie brązowy medal w tej, w tej odmianie gry właśnie klasycznej, najdłuższej, takiej najbardziej wymagającej i te naprawdę partie to jest, zagrać dwie partie takie po cztery godziny dziennie, to jest osiem godzin, to taka, nie?
Taka prawdziwa charówka.
<laughs> Dniówka, <laughs> dokładnie, dniówka w pracy, więc jest to naprawdę wysiłek duży, więc zarówno i odporność psychiczna, ale też fizyczna musi być, żeby takie trudy turnieju, nawet z, razem z przyjazdem dziesięciodniowe, to są te takie trzy, trzy turnieje, nie?
<laughs> Patrycja, jak to wygląda właśnie, jeśli chodzi o specyfikę gry? No bo jeśli mamy warcaby błyskawiczne, no to rozumiem, ruch za ruch trzeba bardzo szybko reagować, odczytywać te ruchy przeciwnika, przewidywać pewnie troszeczkę, a im dłużej te partie trwają, tym w to wchodzi bardziej pewna taktyka, w tym wchodzą jakieś wyuczone schematy przygotowane wcześniej. Jak to wygląda?
No, na początku w większości trzeba się skupić na debiutach i to już powinno iść każdy ruch po kolei, bez zastanowienia, już wyuczone. Dlatego, że właśnie te dwadzieścia minut, co jest na początku, co możemy poświęcić na debiut, często się przydaje w końcówkach. Gdyż na przykład na Mistrzostwach Świata mieliśmy półtorej godziny na czterdzieści pięć ruchów i dopiero później mieliśmy zmieniany czas na trzydzieści minut plus trzydzieści sekund. I
I wtedy rozpoczyna się grę od nowa, czy jest czas kontynuowany, ale to rozstawienie zostaje?
jest kontynuowany, po prostu zegar się przełącza na odpowiedni czas. Jednak tego czasu też brakuje w tych końcówkach, więc te dwadzieścia minut, co w debiucie możemy zaoszczędzić, powinniśmy zaoszczędzać i powinniśmy właśnie wykorzystywać na doliczenie tych końcówek, bo jednak one najbardziej decydują o wyniku partii.
Jak się to trenuje? Jak wy trenujecie? To są po prostu rozgrywane partie jedna za drugą, czy w to wszystko jeszcze wchodzi pewna analiza różnych błędów, tego, kto jak tego przeciwnika złapał na pewnych ruchach, na jakichś właśnie, właśnie błędach? Jak to wszystko wygląda?
To jest na pewno rozwiązywane codziennie kombinacji, dlatego że jeśli nie rozwiązujemy codziennie kombinacji, mamy problemy z coraz szybszym myśleniem, z coraz szybszą właśnie taktyką, dlatego że jednak każdy plan techniczny powinien być rozwiązywany w jak najszybszym tempie, czyli mówimy sobie, gramy na przykład centrum, czyli wszystkie pionki na środku planszy i nie możemy liczyć trzydziestu wariantów innych, dlatego że brakuje nam czasu, tylko właśnie powinniśmy już mieć wszystko doliczone, opanowane, po prostu skupieni powinniśmy być w danym momencie, a nie rozpatrywać jakieś możle-, możliwości inne.
Jak to wygląda, jeśli chodzi właśnie o trenowanie? Bo wiemy, że w U K S-ie Komorzance trenują dzieci w różnym wieku, dzieci, młodzież. Czy te treningi z najmłodszymi wyglądają inaczej od tego, co mówi Patrycja, już będąc na swoim bardzo wysokim poziomie gry, czy, czy to wszystko wygląda tak samo?
Tak, no nie wygląda tak samo. Jest to złożone. <laughs> O pewnych kwestiach no powiem ogólnie oczywiście, pewnych rzeczy <laughs> wiadomo z racji naszego szkolenia, no jeżeli można zdradzać, ale no każdy, każdy klub, każdy, że tak powiem tutaj, czy też, czy też właśnie trenerzy mają swoją, swoje, swoje, swój, że tak powiem, warsztat pracy i, i o pewnych rzeczach zawsze mówią, o innych rzeczach milczą.
Mhm. Nie można zdradzać.
Także tylko powiem tak, szczególnie jeśli chodzi o nabory, wiadomo, że ja już pracuję z dziećmi od czwartego, piątego roku życia w przedszkolach zaczynamy pracę, wiadomo, że tam się zaczyna od pierwszych podstawowych rzeczy, zabaw, takich quizów, pokazujemy plansze, pionki, bawimy się, budujemy, układamy, rozwiązujemy te proste kombinacje, o których Patrycja mówiła, pierwsze ruchy, no i potem dzieci przychodzą do nas do klubu, wykonujemy coraz to trudniejsze kombinacje zadania, gdzie dochodzi tutaj i ta taktyka, i strategia gry, e, turnieje, rozgrywki. Zaczynamy od tych takich szkolnych, przedszkolnych, gminnych, powiatowych, wojewódzkich i później już krajowych rozgrywek. E, I pierwsze sukcesy są i tak naprawdę zaczyna się przygoda. E, Rodzice też już wtedy widzą te pierwsze osiągnięcia, mogą się już, że tak powiem, sami zmieniają tutaj już punkt swojego widzenia, postrzegają tą dyscyplinę inaczej, widzą korzyści, pewne walory, bo to też rozwijamy zarówno tutaj intelekt dziecka, koncentracja, logiczne myślenie, pamięć, umiejętności matematyczne. To wszystko rozwija dzieci, młodzież. Patrycja ten etap przeszła, Więc już jest teraz na takim poziomie, że tak naprawdę ja to też powiem otwarcie, bo sam nie jestem zawodnikiem, jeśli chodzi o warcaby, bo przecież byłem z piłkarzem, trenerem piłki nożnej, ale warcabami się zainteresowałem w szkole, bo bardzo fajna dyscyplina, też ukończyłem odpowiednie kwalifikacje. Oczywiście sam zagrałem w kilku turniejach na jakimś poziomie, ale poziom Patrycji już jest tutaj zdecydowanie wyższy, więc sam też gram jedynie do pewnego etapu z dziećmi, a potem tak naprawdę, chociaż dzieci często zadają pytania, czy pan zagra ze mną?
Bijecie na głowę.
A ja mówię, no czy widzieliście, żeby Lewandowski grał z Urbanem?
Mhm. <laughs> Aż tak to sobie tłumaczysz.
<laughs> Więc to też, też muszę to jakoś w sposób tłumaczyć, no bo wiadomo, ci zawodnicy już są zdecydowanie na wyższym poziomie, ale nie ukrywajmy, pomagają nam już w tym przypadku też zawodnicy, którzy mają swoje osiągnięcia.
<laughs>
Patrycja już też potem indywidualnie dodatkowo pracuje, oprócz mojego wsparcia, że tak powiem, które było do tej pory trenerskie, teraz bardziej już mentalne i wiadomo, wsparcie finansowe z klubu. Pracujemy z trenerami już kadry. Indywidualnie już zawodnicy pracują, mają indywidualnych też trenerów, więc to jest ta druga taka strona tej pracy na wyższym poziomie.
I jak ta praca różni się od tej pracy w klubie? To znaczy to są kolejne schematy do rozwiązywania i analiza tej gry, czy tam dochodzą jeszcze jakieś, jakieś inne elementy? Jeśli możesz to zdradzać, bo nie wiem, czy to nie, są, nie jest taka wiedza tajemna, <laughs> którą należy zachować dla siebie.
To jest po prostu pomoc osobom zrozumieć to, co ja już umiem, to, co ja już wiem, i też przekazać im tą wiedzę, dlatego że trzeba też pomagać innym dojść do tego poziomu, co ja jestem, dlatego że ja też zaczynam od tego poziomu i też wiem, jak ważne jest to, żeby mieć wsparcie i pomóc innych osób, bo jednak bez tego czasem wiele osób rezygnuje, a tu właśnie chodzi o to, żeby coraz więcej osób grało w te warcaby i znało je.
Żeby znało je, żeby grało, żeby ta kontynuacja e, później dała możliwość rywalizacji o medale, tak? Bo jeśli się gdzieś przerwie na pewnym etapie, to później już też pewnie trudniej wrócić.
Tak, dokładnie.
Były takie przypadki? Zdarzały się? Znasz takie przypadki?
Tak, no, no niestety dużo jest takich przypadków osób, które gdzieś może szukały innej drogi, albo rodzice widzieli inną, inną możliwość, wracały i no nie, nie zawsze się potrafiły odrodzić i wrócić na ten sam poziom gry, który prezentowały wcześniej, nie? Więc jest to ważne, żeby zacząć wcześniej, ale też e, może zaznaczę tutaj e, jedną rzecz, bo były też takie osoby u nas się przewinęły w klubie, które odnosiły bardzo szybko sukcesy w wieku sześciu, siedmiu, ośmiu lat, dziewięciu. No i tak naprawdę potem e, było coraz trudniej i rezygnowały. W przypadku Patrycji te początki były trudniejsze. Tak naprawdę ona największe sukcesy odnosiła w wieku szesnastu lat, trzynaście pierwsze sukcesy, szesnaście te największe i teraz tak naprawdę tuż przed wiekiem seniorskim największe osiągnięcia i to może też ją zbudowało do tego, żeby teraz no, być taką, że tak powiem, wizytówką, można powiedzieć, czy ikoną nawet tej dyscypliny u nas w klubie. Więc to też czasem jest potrzebne, żeby zbudować tego zawodnika, nie?
Tak faktycznie było, że to pięłaś się powoli, powoli, mając w głowie cały czas to marzenie, żeby te medale rangi mistrzowskiej przyszły?
Tak, zaczynam od trzydziestego drugiego miejsca na pierwszych zawodach, czyli przedostatniego. No ale już czasem szło coraz lepiej. Pierwsze medale Mistrzostw Polski i to oczywiście na sześćdziesięcioczteropolówki.
Na tej mniej prestiżowej odmianie.
Tak, dokładnie. Też jednak było mniej myślenia. Później już przychodziły te medale Mistrzostw Europy pierwsze, później Mistrzostw Bałtyku, krajów tych bałtyckich, że już coraz więcej właśnie zaczęło być tych medali zagranicznych. I później już Mistrzostwa Polski Juniorów, tam też duże osiągnięcia i też na zagranicznych z dorosłymi.
Z jakim odzewem spotykasz się w klubie, kiedy wracasz z kolejnymi medalami? Pytam o odzew ze strony innych zawodników. Oni przychodzą do ciebie, proszą o jakieś wskazówki. Jak to wygląda?
Wszyscy się cieszymy na pewno, świętujemy też z koleżankami, ponieważ mamy świetny kontakt. Też wiele osób chciałoby też wiedzieć, jak można takie coś osiągnąć i też coraz częściej przychodzą na zajęcia, bo są coraz bardziej chętni właśnie do tej współpracy.
Widzą ten wymierny efekt ciężkiej pracy, pewnie to też ich mobilizuje.
Tak, dokładnie.
Ja dodam, że Patrycja już pomaga mi w treningach, asystuje. Myślę, że niedługo może pierwsze uprawnienia zrobi instruktorskie, więc będzie już wtedy będziemy mogli razem współpracować, ale już teraz w tej chwili współpracujemy, pomaga w treningach, też jest w tym wypadku autorytetem dla tych młodszych z takimi osiągnięciami, więc bardzo chętnie też przychodzą i, i korzystają z jej rad.
No, nie może być inaczej. Ale U K S Komorzanka to nie tylko warcaby, to także tenis stołowy. Ta rakietka nie leży tutaj bez powodu i ten puchar na środku, ten największy, też nie stoi bez przyczyny. To twoje dzieło, Andrzej. Druga sekcja Komorzanki, ale też twój wielki sukces, myślę.
Tak, tak, tak. No też wiadomo, niezręcznie o tym mówić, bo muszę mówić o sobie.
Ale pociągnę za język, pociągnę trochę.
<laughs> Tak jest, więc jak już muszę, to, to oczywiście odpowiem. Jeśli chodzi o, o sekcję tenisa stołowego, wiadomo, że nie możemy porównywać tych dwóch dyscyplin, bo każda dyscyplina ma swoją historię, swoje miejsce, że tak powiem, gdzieś w świecie i swoje osiągnięcia, ale faktycznie druga dyscyplina, w której oprócz tego, że jestem trenerem w obu dyscyplinach, to zawodnikiem jestem, jeśli, jeśli chodzi o, o tenis stołowy, czyli byłem piłkarzem i, i stałem się tenisistą stołowym po czterdziestce. E, tak naprawdę zacząłem uprawiać, czyli teraz mija jakieś dwa lata, gdzie tak na poważnie zacząłem się zajmować samą grą e, w tym, tutaj w tenisa stołowego.
Drugie życie.
E, no i tak, jeśli chodzi o tenis stołowy, to powiem, że nasza sekcja e, rywalizujemy w rozgrywkach na terenie Południowej Wielkopolski. Są to Mistrzostwa Okręgu Grand Prix Południowej Wielkopolski i mamy już pięćdziesiąt cztery medale właśnie rozgrywek tych tutaj Okręgu Południowej Wielkopolski, zarówno Mistrzostw Okręgu, jak i Grand Prix Południowej Wielkopolski. Dzieci, młodzież rozwija się tak samo od przedszkolaków już do zawodników seniorskim. Też rywalizujemy tutaj w rozgrywkach ligowych, takich amatorskich. Jest to Jarocińska Liga Tenisa Stołowego Amatorów. Mamy trzy drużyny zgłoszone. W tym przypadku ja gram w tej, tej pierwszej drużynie, że tak powiem, tych seniorskich zawodników i w tym roku oprócz licznych sukcesów na turniejach amatorskich, bo ich było już no, ponad dwadzieścia razy triumfowałem albo byłem na podium w takich rozgrywkach. W tym roku wystartowałem z, też w Mistrzostwach Polski Amatorów, ale najważniejszy sukces odniosłem na Mistrzostwach Polski e, Nauczycieli i Pracowników Oświaty, gdzie zostałem mistrzem Polski w kategorii amator.
To ten medal, to ten puchar, tak?
Tak, i tu dyplom. Także to mój największy sukces, mi się wydaje, tej sekcji również, że udało się też do tego krajowego sukcesu Mistrzostw Polski właśnie dorzucić, czy za, za, rozpocząć od złotego medalu. I już nie ukrywam, że w przyszłym roku też celuję w tą imprezę. No i będę chciał tam e, czy powtórzyć, e, no ale bynajmniej e, <laughs> zbliżyć się do, do, do tego samego wyniku. Zobaczymy, jak pójdzie. Ale to też jest przykład dla moich podopiecznych, którzy ambitnie trenują e, dzieci, młodzież, żeby w przyszłości poszli tą samą drogą i w rozgrywkach właśnie mistrzostw wojewódzkich, jak i, jak i krajowych może też sukcesów kolejnych, kolejną historię e, zapisywać.
No to na koniec jakie plany, Patrycja? Co jeszcze przed tobą, jakie masz marzenia, jeśli chodzi o warcaby?
W przyszłym roku Mistrzostwa Świata Juniorów, które będą rozgrywane w Chinach i Mistrzostwa Europy Juniorów na Łotwie oraz też turnieje dla dorosłych, w których też mogę zdobyć duże doświadczenie, bo też jest dużo pucharów świata rozgrywanych od Chin aż po samą Francję, więc na pewno jeszcze na któryś taki turniej przejadę się.
Rywalizacji na pewno nie zabraknie, Andrzej. A jeśli chodzi o ciebie, już mówiłeś o tym <laughs> drugim podejściu, ale patrząc ogólnie na klub, jakie macie plany?
Tak, tak, tak. Tak, plany na przyszłość. To może tak powiem. Jeśli chodzi o warcaby, to na pewno chcemy tutaj wspierać wszystkich zawodników, zarówno tych przedszkolaków po najstarszych, jakim tutaj jest Patrycja, pełne wsparcie musi być. Bezwzględnie, czy to są właśnie mistrzostwa gminy, powiatu, wojewódzkie, czy krajowe, czy te międzynarodowe, które są dla nas takie najbardziej istotne i, i, i tutaj myślę, że pełna zgoda zarządu, jeśli chodzi o warcaby. Chcemy, żeby ci zawodnicy, którzy chcą grać, dla których jest to pasja, w tych rozgrywkach seniorskich również funkcjonowali. Dlatego dochodzimy do tego wieku, no i kto pozostaje w klubie, to będziemy taką możliwość gry. Jeśli chodzi o Tenisa stołowego rywalizujemy w rozgrywkach amatorskich, tych, tej, jak wspomniałem wcześniej, Jarocińskiej Lidze Tenisa Stołowego Amatorów, ale chcemy również w przyszłości tą naszą młodzież, która w tym wypadku już prawie będzie wchodziła w wiek pełno, pełnoletni, już kilka osób jest, e, chcemy zgłosić do rozgrywek już Okręgowego Związku Tenisa Stołowego tutaj na terenie Południowej Wielkopolski, rozpocząć rywalizację, no i w przyszłości marzy nam się przynajmniej też ta czwarta liga, nie?
Trzymamy kciuki. Patrycja Tomczak, Andrzej Ziaja, U K S Komorzanka Komorze. Dziękuję bardzo, że wpadliście do nas do studia.
Dziękujemy.
Dziękujemy również.
I dziękuję Państwu za uwagę, za to, że byliście z nami dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych okolicach sportu już za tydzień.